Heja, krótkie T L D R tego, co się dzieje w trakcie, jak jakieś klipy lecą. E, Liga F jeden, e, którą znałem, organizowała sezon F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden i to była ostatnia gra w sumie, którą legalnie kupiłem i którą, e, jako tako jeździłem całkiem długo. E, nie jest to symulator, bardziej simcade i mi się bardzo ta gra podobała, zanim w ogóle cała seria spierdoliła się na dno po tym, jak E A przejęło Codemasters i wypuszcza gówno co roku.
Intermediate tyres are your best bet in the current conditions.
E, a że właśnie, e, zapowiedzieli mini sezon F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden, to pomyślałem, że sobie pojadę, ponieważ nigdy nie jeździłem w właśnie dwudziestej jedynce w żadnej lidze, chociaż w ogóle jedyne, dlaczego dwudziestkę jedynkę wykorzystywałem, to było, był po prostu single player i mi się bardzo podobał, zanim mi się w ogóle cała ta otoczka znudziła.
Checks complete. We're ready.
A że jeździłem w lidze tutaj w F jeden dwa tysiące dziewiętnaście i dwa tysiące dwadzieścia, to pomyślałem, czemu nie, i zapisałem się. E, wyścigi tutaj mają format kwalifikacji dwudziestominutowych i wyścigu pięćdziesiąt procent z wybieraną pogodą na godzinę przed startem, więc, e, można albo od razu płacić, albo mieć tylko godzinę przygotowania do takiego deszczu. E, a po klipach, jak zobaczycie, było parę ciekawych momentów, było parę takich nudnych momentów. Starałem się wybierać, żeby coś tam było pokazywane z jakiegoś tam jednego czy tam dwóch kółek, jak jeździłem, ale też żeby tego nie było dużo, chociaż sam, samo wideo będzie trwało z jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Więc w przypadku takich spokojniejszych, gdzie w ogóle nie będzie safety carów, no to, e, będziemy mieli taką sytuację, że, e, te, te filmiki będą krótsze. A co do filmików, no to highlighty z tych wyścigów będą się pojawiały, e, co tydzień, jakoś czwartek, piątek, bo jeździmy w czwartek, a, e, same highlighty będę mógł montować w następnego dnia po prostu. No chyba że, e, zdecyduję się, żeby zrobić z tego live'a, ściągnąć klip cały i, e, z tego całego klipu zrobić, e, właśnie też highlighty, żeby było co do oglądania, jeżeli ktoś nie chce oglądać całego live'a. A więc zapraszam was do oglądania i do tego, co tam odwaliło.
Dobra, to ja chyba odpuszczam tego lapa i spróbuję go zacząć jakoś
Ja właśnie kurwa już zacząłem na Interach, chuj.
O kur...
O, dobra.
Kurwa, unieważnienie.
Już, już jest, już jest pozamiatane.
Ja jeden walić
Jeszcze zdążę jedno.
Tak, ale nie, dobrze się jechało, tylko trochę przeszarżowałem, nie?
No to będzie jeden lap.
Dobra, plus pięć na starcie. Jebałem.
Ja na starcie też wyspinowałem.
Kurwa.
Ale D R S trochę pomaga.
Nie wiem, czy opony nie są przegrzane, czy co, że... Tak, jak ktoś na slickach pojechał, to wygrał, nie?
A jestem debilem,
kurwa. Kurwa, hasy co robią? <laughs> Yeti, kurwa, przyblokował swojego teammate'a.
Aj, dobra. Unieważnienie.
Skrzydła się w tej grze nie da jeździć.
Dobra, dowiozłem chyba te opony, tak dziewięćdziesiąt
Dobra, P piętnaście, nie? czterdzieści cztery zrobiłem. Jak na łetach bym jechał prawie.
O kurna.
Ja P dziesięć.
Ja będę podobnie. P trzy! Let's go! Za spoceńcami na Intera.
Ale... O kurwa.
Ja ósmy, ała.
Ja już na, na tych...
Jak macie ten sprzęgło ustawione?
Ja mam y, prawidłowo.
Na spacji.
No ja pod łopatkę.
<laughs> Ja mam pod pedał. A kurwa, co? Nie ma tego?
Ja mam pod hamulcem.
Co jest wyścig?
No.
O, ale młyny.
Ale wystartowałem jak gówno, dobra, jebać mnie.
Kurwa, Brando sobie taki wolny jesteś.
No ja właśnie, wiesz co, tak na pół gazie sobie jadę ten T jeden. <laughs> Chcę skończyć ten wyścig.
O Mateusza, co to
Wiecie, ten, ten Nes nie ma tak dobrze, bo on musi na softach startować przecież.
No tak, tak.
Oj, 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 Yeti.
Muszę gripa znaleźć.
Ja też, bo teraz się dobrze jedzie.
Mówisz, tak? Oj, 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 kurwa!
Kurwa, jaki unik zrobiłem, ty!
Ale Skiller dwóch zamordował.
Ale klej!
O,
ale kleją!
Fazi.
Ale tam unik zrobiłem.
Ej, nie wiem czy... Skiller? Ty masz desynchron z
Ja widziałem, że Mateusza, no.
Uwaga!
No ty to byłeś!
Mogłem to ja być, kurwa.
<laughs> No ty żeś mnie rozjebał.
Jak, jak to ja mogłem być? W takim razie.
No chłopie, no to desynchron to jest.
No dlatego się pytam, czy masz desynchron z Mateuszem.
Ale to... No dobra, jadę za Red Bullami.
Kurwa mać.
Dobrze się bawię. To jest fajnie.
Dobra, ja nie wiem pod którym mam... A dobra, pod tym jest serce, okej. Trzeba korzystać. O kurwa, nie hamuję ten bolid.
Safety car na
Od razu.
Nie, ja zostaję. Jeszcze będzie dużo grip.
Pa, krople mam, krople mam.
No nie rozpada się w lapa tak.
Filton spin, Filton spin.
Wjeżdżam po intery chyba.
Ja następnym.
Już nie ma gripa.
Ja mam po prostu nie tak
Fazi, ty jesteś niedojebany jakiś?
Jakie softy?
Dobicie.
Wyspinował mnie skurwiel jeszcze kurwa przed ostatnim zakrętem.
Box.
Kurwa zajebał do ostatniego zakrętu, kurwa, mimo że linia mety jest za nim. No pojebany kurwa.
Mateusz, dlaczego kopiujesz moją strategię?
Bo jest dobra. Chyba.
Mi się wydaje, że jeszcze przegrzejecie te intery. Można jechać dalej flat.
No gdzie? Już, już jest, myślę, że już jest git.
Nie, jest na slickach dalej jest.
To jeszcze troszkę jest ten, ale...
Jak tylko trzeba było je dogrzać.
O kurwa.
Ale to dosłownie chwila, moment i zaraz będę ten już, nie?
No ta, no nie wiem jak wam...
O kurwa.
Czy wy przegrzewacie, czy nie?
Ech, jeszcze do dziewięćdziesięciu nie dobiłem, więc...
Ale już...
No ale. Czy czas na zmianę jest na tym lapie, czy jeszcze?
Ja jeszcze poczekam chyba.
Odjeżdża.
Na slickach, nie?
Oj, Brown.
Cicho.
Nie, jest git, jeszcze mi się wydaje, że jeszcze jeden
Nie, nie widziałeś tego.
Dobra, mogliśmy zostać, nie?
Ja już kurwa nie miałem wyjścia.
Ale nie skręcę.
Ja już zmieniłem, więc...
I know these conditions are tough, but bear with it. I don't think the track is ready for intermediates yet.
Nie, jest git jeszcze na slickach. Chociaż kurde tak...
No, grzeją się trochę jeszcze.
Chociaż ślizga tak. Już w trzecim sektorze jest ślisko.
Kurwa, Fazi!
No kurde.
W trzecim sektorze
Chłop co mnie tu
Uwaga, uwaga, szum
zawsze jest ślisko.
senduje, no co za debil?
spin, szum spin.
No debil senduje mnie do trzeciego sektora. Dobra, ja zjeżdżam chyba. Albo nie, dobra.
Faz jest kurwa do reporta.
Ej.
No nie, naprawdę?
Dzięki.
Nikt nie zjechał chyba, nikt.
Nie, nie.
To ja zjeżdżam. Przecież to jest bez sensu. Co to było?
Mi dalej proponuje softy, żeby zjechać na siedemnasty. Póki się trzymają sliki na dziewięćdziesięciu, no to jest git.
Nie. Aha, nawet nie mam żółtej lotki prawej, a w, w lewo to ten bolid już... Nie, nie, nic.
Uwaga, T jeden. Jest kałuża taka. Chyba teraz.
Dobra, można prawie flat.
Już się robi.
No a tak, jeszcze to jest ten lap.
Tak, zaczął...
Mateu, Ma, Mateusz tepa cię, tak swoją
O kurwa.
A new strategy is available on the M F
drogą.
Dobra, teraz zaproponował Interius.
D. Confirmed.
Uważajcie, Mercedes.
Fazy kurwa debil.
No mnie ten szum, on mnie
Jak się rozpadało.
To już już tego kurwa ryja?
zajmował w trzecim sektorze.
Jezu.
No ślisko.
Dobra, są cztery już.
Ile zużycia zaraz zobaczę.
Kurde, ale mi wyspinowało.
D R S has been disabled by the
Dobra. Ja
osiem,
stewards.
zaraz będę
D R
osiem procent
dublowany.
S will be offline.
zużycia.
D R S wyłączony.
Szkoda, że...
Kurde, Simon, ty... Ale ma autyzm normalnie ten chłop.
Z kim ja jestem w teamie w ogóle? Z M K X, tak?
Z...
No, szósty jest.
Szósty, okej, to się nie zestakujemy.
Oj się.
Olej, ślisko, dobra, poleciał Nens.
Bile, w której jesteś?
piętnaście.
Czemu mnie puszczasz bilet?
Dobra.
Bo tracę kontrolę kurwa nad bolidem.
A, okej.
Wolałem nie robić, wiesz,
O Jezu.
We're no longer sure that these tyres are the right ones.
na torze.
It might be time to come in and change.
Dobra, dobra, spoko. No już faktycznie, faktycznie ledwo cię dojechać, nie?
Nie no, na tych interach jest coraz więcej gripa niż kółko temu.
Już jest ciężko.
Wszyscy, wszyscy zjechali, Red Bulle się nawet double stakują.
Możesz, kurwa.
Szuj się próbował pierdolić, jak go zajebałem. S.
Red Bull Double Stack?
Został ktoś. A, Power.
O Jezu, Ferrari.
No Powerowi się chyba opłaciło trochę.
You'll be racing as you leave the pits. Go, go now.
To jest jakaś kurwa minigracz?
A ty
Się boli
To ja nawet przed kokoszem jeszcze.
Trzymasz sprzęgło i puszczasz bilew.
A, dobra.
A ile masz zużycia, Power?
dziesięć procent w tym momencie.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
No ale nie jest tak źle. Dobra, cztery git.
Nie no, T C.
A jakie T C jeździsz?
Średnio.
To ten co Węku mówi, że wolniejsze.
No nie, bo na pełnej się nie da.
Nie lepiej ci na ten, na niskie hamowanie? Nie odczu... No, nie odczuwasz tak bardzo trakcji na tym, na niskim hamowaniu jak na średniej.
Już to pada? Już nie.
Ty Power, weź się broń przed tamtym, co?
Będę się starał.
Nie puszczaj go, wtedy ja dojadę i go razem wydymamy.
żebym też czasu jakoś nie tracił za dużo.
Ale no... Ogólnie to na pełnej się nie da jechać, nie?
A ty, Power, nie masz do kogo tracić.
A prawie kurwa rzucił go chłop.
Znaczy no inaczej, no może jest... może jest stabilnie, ale tak
Nie, nie, nie,
Standing water on the road.
tracisz na tempie, że to jest chore, nie?
For now we think it's safe to stay with the Inter.
I tak to powinno działać w dwudziestej trójce. A tu się okazuje, że ta pełna dalej jest najlepsza. Lepiej jest jeździć na pełnej niż na średniej.
Jak coś, to za mną gość jest pięć sekund, więc jak za mną nie ma zagrożenia. Coś takiego.
Gdzie ja kurwa trafiłem?
No jedź, jedź. Ale puściłem i ciebie, i go, bo się nie da jednego.
Zjebią się.
A teraz.
LunaR, uważaj, kurwa. Tu jeszcze ten S jest.
Nie no, nic się nie da jechać na tym skrzydle.
Ale zjeżdża.
Ja nie rozumiem, czemu jestem taki wolny.
Chyba szkodziłem mu skrzydło.
Czarny zjechał?
Jest skill issue.
Kuźwa, to on za mną zjechał.
The gap to the car ahead is four point three seconds.
No to chyba te intery do końca.
Tak mi się też wydaje.
Albo jebał skrzydło. Nie wiem, tak chujowo jeździł.
Ja się czuję, ja się czuję, jakbym miał skrzydło uszkodzone, bo naprawdę...
Dobra, ja się z Brandu puściłem.
A to ja ci mówiłem, że to tak jest w tej grze, że możesz nawet nie widzieć, że coś jest ujebane, a jest. Weź zapytaj się stan pojazdu czy takiego.
A.
I mi powie?
Zobaczymy, może ci powie.
Powinien.
Się nasila, więc...
Kieruję do wetów, no.
Tak.
No tak, on się nasila.
Poleciał. To już.
Jak ktoś się rozbije.
Oj, Sim, Sim, właśnie Simon rozbił i ja też.
Uwaga.
Check your M F D for a new strategy
Proszę, safety car.
Ulewa potrwa przez co najmniej
option. There's been an
Jest!
dwadzieścia...
incident on track, but officials aren't looking to
Jest! Żyjemy!
Ej,
push for a safety car right
To co?
zjeżdżamy chyba, co?
now.
Łety?
Ja się zastanawiam, czy na full wety, kurwa, nie
Na łety, łety.
Łej.
zjechać. Bo coś mówi, że ulewa, czyli że to jest taki w chuj mocny deszcz.
No tak, na łety.
Jak głupio to było.
Got that confirmed.
Będą łety na pewno do końca już. A Si...
Na razie mówi, że intery, nie?
Kto się walnął z Simonem? No bo kto...
E, znaczy, on się walnął w ścianę, a ja się zagapiłem na niego.
Inaczej, on będzie miał damage raczej?
Tak, bo on prosto w ścianę wykurwił.
I tak.
Na co byście zjeżdżali?
Na łety.
Na wety.
Ja zjeżdżam po łety.
Bo jest ulewa i to będzie jeszcze gorzej.
I skrzydełko.
Ten deszcz.
Czyli co, łety?
Docisk na jedenaście, o akurat sobie wymienię grzałeczkę w fajurce.
A tutaj można już rzucić jedenastkę. Dobra, ważne, że żyje.
Ja pierdolę, debil jestem.
Dalej mu.
Nie wjechałeś dalej?
Zobaczyłem się na to. Nie, jechałem, ale piątkę dostałem.
Przepraszam, Lejos, ale musiałem ten le, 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 lepszy miałem.
Musiałem, też musiałem. Też miałem.
Ej, a dużo z was ma kary, czy nie? Czy jest ktoś w ogóle bez warna?
Ej, ej, większość? Nie, dobra, łety.
Oko i K J D też zmienili na wety, więc jak z pocuchy to robią, to znaczy, że
I tu w ogóle instantowo, instantowo to wciskam w ogóle przycisk na wyjazd z pitu.
To co, ja ryzykuję i zakładam intery?
Znaczy na wjazd.
Kurwa, jeszcze skrzydło wymieniaj.
Tak, twoi został chyba.
Kurde, szkoda, bo nowe inter miałem.
Intery mi założyli.
<coughs>
Skrzydło machaj.
nie kliknęliście sobie?
Exit, exit now.
Ja kliknąłem.
Dobra. Łeciki.
Ja też.
Zostawiłem sobie.
Dobra.
Frostbite nie zjechał. Został na interach, to będzie benchmarkiem.
Chuj, niech będą intery, aż taki zło.
Czemu jest jakiś limiter na gazie, no?
Nie, teraz nabił. On dostał piątkę teraz, bo miał dziewięć.
No wiem, no bo on jest idiotą, no on
No kurwa, czemu jest
A pier...
drugi raz we mnie uderza.
limit na gazie jakiś?
Dobra, bo to, dobra, ta gra jest zjebana.
Masz...
Już tutaj nie było, kurwa,
Co oni tak odjechali,
Limiter mam dziwny.
throttle limitera.
W tej grze?
Czy na dwójce nie będę startował, kurwa.
Był.
Uj, sorry.
No jeszcze, kurde.
Dobra, już kurwa jest w zasadzie chyba start, bo kurwa linia mety.
Dobra, kurwa, dobra. Nie, nie da się, nie da się, nie da się.
Kurwa, no i karę dostałem,
Nie da się na to
No Simon to jest idiota.
Agent.
No kurde, on mnie pod safety carem mnie uderzył cztery razy.
Ale dive'a robi Simon.
No!
O kurwa.
Kurde, on jest idiotą, nie?
To jest...
Czysty, czysty, czysto jeździ.
Czysto było, czysto było.
Ja, ja przypominam, że jak na niego narzekałem, to wy mówiliście, że on ten...
Węku, zajeb, zajeb.
Że on czyściutko jeździ.
Zajeb.
Uwaga, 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 uwaga!
Nie, dobra, Simon ma zgłoszenia.
Zajeb, zajeb go.
Pierdzie, ale on jest idiotą, no.
I mnie wyjebał.
Mi się wydawał normalny.
Jeszcze mnie wyjebał.
No on się pcha cały czas.
Oj, trójka.
Chwilę go co on robi?
To przekroczenie.
Rozwala każdego.
Oj, oj, sorry.
Bardzo zły
Dobrze, O, o kurde!
O!
Ale...
Timon?
Samochód bezpieczeństwa.
Ja go nie dotknąłem w ogóle.
Dobra, pany, co? Softy na koniec, nie? Softy.
Karma. Karma.
Ale walnąłeś go, Rejos, i on we mnie wleciał.
Ja go, ja go walnąłem? Ja go nie dotknąłem nawet.
Tak, no odbiłeś.
Dostałem, kurwa.
No jestem zjebane, kurwa,
Jeszcze daleko jestem.
Ej, git się jedzie, tylko że mam...
Uwaga.
O kurde, czterdzieści stopni na
Kurna, jak jedziesz sześćdziesiąt na godzinę, to się git jedzie. No.
Jeździłoby się dobrze, gdyby nie miał walonego skrzydła.
Dobra, chyba już zrestartował, ty.
No nie!
Dzięki za
O, shit!
Behind is two point eight
Jak dzik w kartofle.
No, tak, tak leciało to powiedzenie. Tak, dzik w kartofle.
Pilton, ty mnie zostaw.
Nie dałem.
No ale pewnie zimne opony. Bo tyły były na czterdzieści coś.
Ja miałem czterdzieści... Nie, miałem pięćdziesiąt jeden na tyłach.
E, LunaR wewnętrzna, wewnętrzna.
Radar suggests that this heavy rain will be with us for a while now.
O, Yeti, Yeti, sud, Yeti, sud.
Uważaj, bo ja teraz będę po wewnętrznej.
Power, uważaj.
Green flag.
Uwaga.
A bo ten szum na interach jest.
Nic mi nie jest.
Kurwa, wziął to po wewnętrzne jak...
O kurna, podstęp.
Palcem w odbycie. Senduj Nizer.
Aj!
A co? Oj kurwa, ja pierdolę.
Poleciał. O, dobra.
Żółta, żółta, żółta morda.
dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem?
Nie, ale była flaga.
Jezu.
Jeszcze, jeszcze niedługo, niedługo już.
Dobra.
O kurwa, co to było? <laughs> Widziałeś to?
Nie skry... Chyba rozwaliłem sobie te skrzydła.
Nie wiem, ja widziałem, że...
No nie dość, że mnie wcześniej dajwuje na deszczu, jak jesteśmy na slikach w trzecim sektorze, to teraz odbija się od ściany, jak jesteśmy bok w bok, to skręca jakby mnie nie było.
Blaku, nie dajwuj, proszę cię. Ty nie masz kartą.
Dobra, ja spadam, panowie, siema.
Nara.
Albo nie, dobra, nie, ja zostanę. Ja muszę
Zaraz konferencja, czy co?
Na chuja miejsce wam zostawiam, nie! Koniec tego dobrego, będę zamykał wszystkim zakręty i chuj mnie to interesuje. Raz komuś zostawiłem i mnie oczywiście musiał wyjebać, kurwa. Na następnym, kurwa, Nie.
Kto?
Frostbite.
I uwaga.
Wali dive'a, to opóźniłem, żeby mu zachować, żebyśmy się nie rozwalili, więc co robi? Wykorzystał to.
Aj.
I mnie wyspinował, kurwa.
Dziesiąty, przynajmniej punkcik.
Pierdolę, wszystkich będę zamykał od teraz.
No chyba, że Szum będzie miał karę, no to jest dziewiąte miejsce.
Kurde, no... Y, ten błąd z interami, no.
O jest.
Tak, ja już Alt cztery nawet.
Kurwa, jest co? P czternaście poczekaj.